Podkreślam to z wielką przykrością. Niestety wszystko to, co mówiliśmy, poczynając od jesieni dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, od samego początku tego ataku hybrydowego na, na, na polską granicę ze strony białoruskiej, wszystko, co mówiliśmy wtedy, dzisiaj znajduje swoje potwierdzenie w kolejnych aktach tego dramatu. To także atak dronów, który, z którym mieliśmy nie tak dawno do czynienia, który był realizowany w trakcie ogromnych manewrów organizowanych przez Federację Rosyjską przy współudziale Białorusi, między innymi właśnie na terenach Białorusi, w pobliżu polsko-białoruskiej granicy. Wszystkie te działania, dziejące się zresztą w czasie trwania rosyjskiej agresji na Ukrainę i w czasie systematycznych różnego rodzaju naruszeń naszego bezpieczeństwa, które realizuje Federacja Rosyjska, czy to poprzez samoloty wlatujące w naszą przestrzeń powietrzną, czy przez kolejne rakiety, które, które naruszały naszą przestrzeń powietrzną. Wszystko to pokazuje i w jak systematyczny i w istocie z całą pewnością zaplanowany sposób ta akcja hybrydowa przeciwko Polsce, zakłócania tutaj bezpieczeństwa, zakłócania porządku, testowania odporności Polski i Polaków na różnego rodzaju próby naruszenia integralności Rzeczypospolitej i jej bezpieczeństwa, jak bardzo one są niebezpieczne.